Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałabym porozmawiać co nieco o perfekcjonistach, reformatorach, zuchach, w jaki sposób mogą oni skupić się na swoich pozytywnych stronach i co można zrobić, by te pozytywne strony jakby rosły w ich życiu, aby było ich więcej, aby można było je pogłębiać. Więc jedyneczki to są osoby o silnym poczuciu obowiązku, o, posiadające wysokie standardy, posiadające też taką chęć wprowadzenia pozytywnych zmian, dlatego że skupiają się na wyszukiwaniu i poszukiwaniu doskonałości w świecie zewnętrznym i w sobie samym. Taką cechą jedyneczki jest pozytywną, jest właśnie uczciwość i etyka. Um, można na nich polegać i jedynki mają głębokie poczucie tego, co jest słuszne. I aby to poczucie tego, co jest słuszne, um, było dobrze przyjęte przez um, społeczeństwo, przez inną osobę, ważne tutaj jest, aby wprowadzić odrobinę elastyczności. Bo kiedy ja jestem elastyczny i widzę, co jest słuszne, to ja mogę wtedy delikatnie nawigować tym, co się dzieje, tym życiem, które płynie, w sposób, w który nie będzie zbyt inwazyjny, w sposób, który otworzy mnie, da mi tą chwilę namysłu, żeby usłyszeć em- poprzez empatię drugiego człowieka. Bo jeśli ja wiem, co jest słuszne, to mogę stać się taki, takim sztywniakiem, ym, który odsuwa swoje emocje i emocje innych i mówi tak, tak, tak. Natomiast elastyczność pozwoli nam lawirować pomiędzy tym, co jest, a pomiędzy naszą własną aspiracją do tego, jak być powinno. Czyli chcąc prowadzić swoje zmiany, staram się też słuchać z empatią tego, co mówią inni, a nie tylko oceniać przez pryzmat, czy coś jest dobre, czy złe. Dlatego, że inni mogą mieć, mogą chcieć dobrze, mogą mieć nieco inne podejście, ale płyniemy w tym samym kierunku, tak?
Dobrze. Kolejną rzeczą jest sumienność i odpowiedzialność. Jedyneczki są pracowite, skrupulatne, rzetelne i biorą odpowiedzialność za to, co postanowiły. I teraz tą sumienność i odpowiedzialność rozwijaj z lekkością, tak? Ucz się delegować innym. Oddelegowywanie i puszczenie tej kontroli, że tylko ja sama zrobię to dobrze, jest wynikiem zaufania. Czyli zaufanie, że ktoś też może to zrobić inaczej. Nie tak jak ja, dobrze inaczej. I to jest od-, wystarczająco dobre. Ech, czyli odczepienie się od tej kontroli, że tylko jest jeden właściwy sposób, aby wykonać to dobrze i uczenie się, że zaufanie jest równie na równi ważne jak dyscyplina. No i tutaj też można by było powiedzieć, żeby um, praktykować taką wdzięczność za to, że się coś zrobiło, że się rozwijamy, że posuwamy się do przodu, zamiast cały czas punktować to, czego nie ma, nie? Tak przekierowanie tego, tej wewnętrznej myśli na to, aby okej, zrobiliśmy krok do przodu, okej, może nie jesteśmy tam, gdzie chcemy, ale to jest krok do przodu. Kolejną rzeczą, te wszystkie punkty w jedynce są bardzo bliskie, bo tam cały czas chodzi właśnie o tą doskonałość. Więc kolejnym punktem będzie um, potrzeba wysokich standardów i dbałość o jakość, czyli zwracanie uwagi na szczegóły. Są w tym świetni, tak? Nikt nie potrafi dostrzec też na plus, jak ktoś zrobi coś dobrze w jakimś szczególe, to nikt tak nie pochwali jak jedynka, zwróci na to uwagę. Gdzie ktoś inny po prostu tylko patrzy, o, okej, super, natomiast jedynka podejdzie, wow, ale tutaj, tak, to, tak zrobiłeś, także to jest mm, też niesamowity plus, ale żeby tą umiejętność w sobie móc jeszcze bardziej um, rozwinąć, to warto jest um, tą, te, ten wysoki standard swojej własnej potrzeby doskonałości przemienić, starać się przemieniać, aby to była inspiracja, aby, aby to nie była presja, tak? Ja mam taki wysoki standard i teraz używam presji, tak, że wszyscy muszą się do tego nagiąć, wszyscy muszą dać z siebie maksimum, aby osiągnąć moje standardy. To jest troszeczkę takie wykroczenie, natomiast rozwój tej, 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 tej pięknej energii, która sprawia, że ten świat jest piękniejszy, bardziej doskonały, to jest właśnie ja będę inspirować tych ludzi wokół, to otoczenie, aby, aby chcieli sami osiągnąć to, wskazuję drogę. I tutaj takie piękne określenie, że jestem mentorem zmian, a nie korektorem. Proszę to wymazać. <laughs> Tak, nie. Jestem mentorem, a nie korektorem. E, samodyscyplina. Oczywiście e, jedyneczki mają silną wolę i e, potrafią wykonać to, co sobie założyły, ale samo, w samodyscyplinie warto też pamiętać o balansie, czyli kiedy wypełniam cały, cały swój czas, w samo, warto by było tak postrzegać tą samodyscyplinę jako zaplanowuję sobie czas, w którym nic nie muszę robić. Zaplanuję sobie teraz czas, jakby częścią mojej samodyscypliny jest dbanie o to, abym miał czas wolny, abym e, mógł się cieszyć życiem i czas, aby ukochać siebie. <laughs> Czyli w samodyscyplinie możemy też ćwiczyć to, aby przemienić naszego wewnętrznego krytyka, który cały czas nas gani, który cały czas nas zaprzęga do tego, aby wszystko polepszać. Dajemy sobie czas na to, aby zobaczyć, uff, dużo dzisiaj zrobiłam, tak? Co ja potrzebuję? Może potrzebuję troszeczkę odpocząć. Teraz. Może właśnie teraz mm, muszę się położyć. Może chciałabym coś zjeść albo pobyć chwilę w ciszy. Tak postrzegana samodyscyplina jedynki na pewno pozwoli jej być bardziej sobą, mniej zestresowaną, bardziej w pełni obecną. E, oczywiście jedynki dążą do poprawy świata, chcą czynić dobro, eliminować niesprawiedliwość i działać dla wyższego dobra. I mogą to robić poprzez współpracę. Jakby cały czas to odejście od tego, że ja sam wiem i znam te najlepsze standardy, ale właśnie przez współpracę. I tutaj też y, mam takie doświadczenie z jedynkami, że nawet jak już jest coś dobrze, jak już ten projekt zaczyna działać, to jest takie uzależnienie od tego, ale co jest źle, ale co tutaj można poprawić. Jakby to jest ta energia, która ją motywuje do działania, ale czasami właśnie to, to co powiedziałam to wcześniej, przekierować do tego, zobaczyć, co już jest zrobione, albo po prostu czasami zobaczyć, że już jest wystarczająco dobrze i umieć to odczuć. Umieć to odczuć, chwileczkę pocelebrować, poradować się tym. Ok, na koniec przygotowałam jeszcze takie parę afirmacji dla jedynek, um, aby mogły wprowadzać takie pozytywne zmiany. To pierwszą z nich jest: wystarczam nawet e, jeśli nie jestem doskonały. Wiem, że Martyna Wojciechowska miała chyba taką koszulkę I am enough, więc to jest rewelacyjna dla perfekcjonistów. Um, mogę ufać sobie i innym. Puszczam kontrolę. I kolejną afirmacją, bo szukam niedoskonałości. Aj! Na odwrót. <laughs> Szukam doskonałości w niedoskonałości. Czyli na przykład wtedy, kiedy jestem na spacerze, kiedy jestem w lesie, to patrzę sobie na te wszystkie roślinki, na te wszystkie rzeczy, kamyczki poprzepołowiane, połamane i staram się szukać w nich doskonałości. Żeby ćwiczyć, że ponieważ doskonałość jest wszystkim, a perfekcja jest tym, co, co czyni tą doskonałość ułomną. Czyli doskonałość odnajduję we wszystkim. Pozdrawiam serdecznie. Ponownie proszę o jakiś znak, ślad, czy to, co robię, ma sens, czy to, co robię, jest dla Ciebie ważne. Dziękuję ślicznie i um, mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pozdrawiam wszystkie jedyneczki.